Witam serdecznie w trzynastym już odcinku naszego antyklerykalnego podsumowania tygodnia. Witam się z wami Obywatel Inkwizytor, trochę chory, ale jeszcze ciągle żywy. Mamy odcinek trzynasty, czyli parszywa trzynastka, w sam raz idealny numer, taki, który można poświęcić w całości Polsce laickiej, zwłaszcza że on teraz mnie zbanował tydzień temu, że zbanował katolika w polityce dwa tygodnie temu. Troszeczkę rzeczy w koszyczku na niego mam, więc nie ma lepszego momentu chyba niż odcinek trzynasty, żeby te wszystkie rzeczy na niego wyciągnąć i omówić, zwłaszcza że tych rzeczy miało być dużo, dużo więcej, no ale mnie zbanował, poznikały mi wszystkie rozmowy z nim, a zwłaszcza teraz, jak właśnie Polska Laicka zbanował katolika w polityce, to nagle zaczął mu odpowiadać na wszystkie memy. No wiecie, o co chodzi, nie? Kiedy mogli swobodnie wymieniać zdania, swobodnie dyskutować między sobą, no to bądźmy szczerzy, katolik w polityce troszeczkę zamiatał nim podłogę, pokazywał mu też, tak jak ja, dane, pokazywał mu różne źródła, różne przypisy i okazywało się, że Polska Laicka praktycznie wszędzie kłamie, wszędzie manipuluje, nigdzie nie ma racji i co najwyżej jedyne rzeczy, które mówi, to są zwykłe oszczerstwa. No i niechętnie też dlatego się wypowiadał. No ale teraz, kiedy zbanował, to nagle zaczął się ustosunkowywać właśnie, nagle zaczął mu odpowiadać długie <laughs> referaty, pisać, rozumiecie, zablokował go, zbanował go, zamknął mu usta, także nie może się ustosunkować i nagle tworzy długie wypowiedzi. Jak to katolik w polityce nie ma racji? Te wypowiedzi zaczął tworzyć dopiero po tym, jak go zablokował i odebrał mu możliwość odpowiedzenia na jego memy. To jest niesamowite, jaki to jest drań z tej Polski laickiej naszej, no ale czego innego się spodziewać po trollach, którzy po prostu świadomie wymyślają, świadomie kłamią, no będą cenzurować wszystkich, którzy po prostu pokazują, gdzie i jak kłamie, więc niczego innego tutaj w sumie nie powinniśmy się po nim spodziewać. No a teraz co? A teraz możemy przejść do smażenia antyklerykalnych memów dzisiaj tylko i wyłącznie z środowiska Stowarzyszenia Polski Laickiej. Co my tu dalej mamy? Polska Laicka. Dziękujemy Kościołowi, zdjęcie biednych, głodnych murzyniątek, które mówią: dziękujemy Kościołowi katolickiemu za modlitwy. Były bardzo smaczne i pożywne. Takie wiecie, że Kościół niby nic nie pomaga, a tylko się modli i przecież te modlitwy nic nie pomogą. No ja mu odpowiedziałem takim memem, że dziękujemy Ci, Stowarzyszenie Polska Laicka, za Twoje antyklerykalne memy. Są prawie tak samo smaczne i pożywne jak paczki żywnościowe wysyłane nam przez Kościół katolicki. Chcecie zobaczyć, jak Stowarzyszenie Polska Laicka dba o dane personalne osób oskarżonych? Najpierw Polska Laicka podał taką informację, że pewien znany polski egzorcysta <laughs> jest oskarżony o obrzydliwe rzeczy, a później wkleja coś takiego. Tadam! Oto zdanie, które kiedyś powiedział Piotr Glas. No przecież ten człowiek jest niesamowity. To ja nie wiem, czy za umieszczanie <laughs> czegoś takiego, za ujawnianie
danych osoby oskarżonej. Tutaj normalnie jakieś zarzuty nie powinny na nim siedzieć. W każdym razie to jest niesamowite, jak ten człowiek, on tutaj nie widzi problemu. Najpierw podaje tutaj takie, wiecie, z czarnymi oczami, że tutaj Piotr G, nie wiadomo, a tutaj następne zdanie, a tu jest zdanie Piotra Glasa i takie zdjęcie obok. To jest niemożliwe, jaki ten człowiek jest bezczelny do granic możliwości, a o księdzu Glasu też, o księdzu Glasie też sobie możemy powiedzieć parę słów, no bo okazuje się, że on tam ma dziesięć zarzutów, z czego dwa poważne, no to to jest takie groźno brzmiące. No i się okazuje teraz, że te wszystkie dziesięć zarzutów, bo coraz więcej wiadomo, no to te wszystkie dziesięć zarzutów tak naprawdę jest od jednej osoby. Ja tak na początku myślałem, że kurczę, skoro ma dziesięć zarzutów, no to chyba dziesięć osób go oskarżyło, no to coś może być na rzeczy. No a tu jeszcze się okazuje, że jedna osoba sobie coś miała przypomnieć i coś, co było dziesięć lat temu, sobie zawsze, zawsze się zastanawiam, jak można coś udowodnić, że dziesięć lat temu miało mieć miejsce coś takiego. No i w każdym razie jest to jedna osoba, nie dziesięć czy tam nie dwanaście. No zobaczymy jak będzie. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze z panem Piotrem, z księdzem egzorcystą Piotrem. <laughs> Natomiast możemy pogratulować Polsce Laickiej mistrzostwa dbania o dane personalne osób, które u niego się pojawiają. Posłuchajmy, co on wrzucił. To jest niesamowite. Jeszcze miałem taką małą odrobinkę nadziei, że on to wrzuca w formie żartu. Wiecie, że, że takie ha, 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 tutaj powiedziałem, pośmiejmy się, ale jak się zaraz okaże, on to tutaj traktuje, to co wkleił, traktuje na poważnie. Przeczytajmy to sobie. Według nauk Kościoła rzymskokatolickiego, no, apostoł Piotr nie może być zbawiony, bo posłuchajcie, jakie zdaniem Stowarzyszenia Polski Laickiej każdy z nas musi spełniać warunki, żeby być zbawionym. Piotr nie został ochrzczony jako niemowlę. Rozumiecie, co z tego, że został ten, nie? Nie został ochrzczony jako niemowlę i to już po nim, już nie może być zbawiony. Nie przyjął pierwszej komunii świętej. No, ostatnia wieczerza chyba była taką pierwszą komunią, co? Nie przyjął bierzmowania, no ale zstąpił na nich Duch Święty, czyli bierzmowanie. Nie modlił się różańcem, ale rozumiecie, widzicie to, nie modlił się różańcem. I co z tego, że widział Maryję twarzą w twarz, nie? Nie modlił się do Maryi, no właśnie modlił się, znaczy modlił się, no spotykał z Maryję, żył z nią, tak? To była matka jego nauczyciela, żył z nią, widział ją twarzą w twarz. Po co miał się do niej modlić? Jak? O wstawiennictwo? No mógł ją poprosić, nie musiał się modlić. Dalej. Miał żonę, więc nie żył w celibacie. Drodzy katolicy, macie żonę? Macie żony? Nie żyjecie w celibacie? Niestety, nie możecie być zbawieni według Polski laickiej. Nie spowiadał się nikomu na ucho, a więc nie otrzymał rozgrzeszenia. I znowu wiecie, pierwsi chrześcijanie mieli spowiedzi publiczne, twarzą w twarz, nie? Ale nie. Według Polski laickiej, jeżeli oni się spowiadali twarzą w twarz, a nie na ucho, nie mogą być zbawieni. <laughs> Nie brał nigdy udziału we mszy świętej. No tak, nigdy nie brał udziału we mszy świętej. Co z tego, że tam jest wprost napisane, że dziennie się spotykali, tak? Dziennie mieli mszę. Do pracy nawet nie chodzili, tylko dziennie mieli mszę. Nie.
Nie święcił niedzieli. No jak on do tego doszedł? No nie święcił niedzieli, święcił każdy dzień. Nie otrzymał ostatniego namaszczenia. No skąd on to wie, jak to wyglądało w przypadku ostatnich chwil świętego Piotra? No ale dobra, jeszcze bym powiedział, że a dobra, takie na szybko wrzucone, żeby było śmiesznie, możemy przymknąć oko, ale nie. Szanowni Państwo, jeżeli poczytamy tutaj, bo z nim komentowałem chyba osobny odcinek o tym zrobię, to co my się dowiadujemy? Dowiadujemy się, że dowiadujemy się, tutaj to wrzuciłem, <laughs> że oprócz różańca w katolicyzmie wszystkie te punkty są obowiązujące. Czyż nie? No, <laughs> jak macie żonę i nie jesteście w celibacie, to nie macie szans na zbawienie, tak? <laughs> A, moje słabe serce. Co z tym człowiekiem jest nie tak? Jakby powiedział, a to był żart, przesadzasz, za poważnie to traktujesz, no to musiałbym mu przyznać rację, ale nie, on naprawdę, on na poważnie z tym wyskakuje. No jak tu się z niego nie śmiać? Jak się nie śmiać z tych wszystkich, którzy wierzą w to, co on tu wypisuje, bo tu okazuje się, że ci jego wierzący, wierzący w jego słowo, oni biorą to na poważnie. No i tak samo tutaj Polska Laicka znowu wynalazł sobie wspaniały autorytet pana Nowaka, który jak słucham jego różnych historii, to aż się chwytam za głowę, jak można w takie rzeczy i takie brednie opowiadać. No w każdym razie, dlaczego on nie powinien być specjalnie dobrym autorytetem, jakby to powiedzieć? No, na przykład bracia Sekielscy stwierdzili, że zawieszają z nim współpracę, dopóki sąd nie wyjaśni sprawy, ponieważ ma postawionych troszeczkę zarzutów, które ja tutaj wymieniłem, że już w dwa tysiące trzynastym roku został zatrzymany przez C B A, kiedy prokuratura zarzuciła mu między innymi dokonywanie płatnej protekcji, nadużywanie funkcji, powoływanie się na wpływy w instytucjach państwowych oraz utrudnienie postępowania karnego. On tam miał załatwiać za czterdzieści tysięcy, z tego co czytałem, załatwienie uniewinnienia w sprawie dla P D F-a, żeby P D F był niewinny. No ale w każdym razie to są tylko zarzuty, jeszcze mu nic nie zostało udowodnione. No i tak mówię, że fajnych tych, fajne masz te autorytety z takimi zarzutami, no i Polska Laicka tutaj odbiera to w ten sposób, no że to są tylko zarzuty, on jeszcze mu nikt niczego nie udowodnił, nikt mu niczego nie udowodnił, więc powinniśmy go traktować jak niewinnego. No i co do zasady, ja się z nim jak najbardziej zgadzam. I zasadniczo nawet bym nie wyciągał tutaj tego, co mówię, yy, przeciwko Polsce laickiej, że ma taki autorytet z takimi zarzutami, no bo rzeczywiście domniemanie niewinności powinno obowiązywać i ja się z tym zgadzam. Jednak Polska Laicka sam, nie dość, że nie trzyma się w większości swoich postów domniemania niewinności, to dodatkowo wyciągnąłem mu przykład tego, jak sam powoływał się na sprawy, gdzie zmywał on winę pomimo uznania przez sąd niewinności, tak? Tutaj jest to sprawa takiej byłej zakonnicy, ona oskarża księży o różne rzeczy i tu już była sprawa sądowa i sędzia stwierdził, że księża są niewinni. No a mimo to Polska Laicka podaje ten przykład jako przykład tego, jaki to zły jest ten kościół. No i ja się pytam, jak to jest z tą twoją hipokryzją, z tą hipokryzją wyższego poziomu, że, że tutaj twierdzisz, że ty się możesz powoływać na Nowaka, bo nikt mu nic nie udowodnił, a tutaj zarzucasz księżom różne rzeczy, mimo że udowodniono, że księża tych rzeczy nie zrobili. No to jak odpowiedział Polska Laicka? Jest to tylko dowód na to, że zwykła zakonnica nie ma szans w konfrontacji z z wpływowym duchownym, a kościelna mafia umie zadbać o swoich z boków, z czego katolik umie się tylko śmiać. No i powiedzcie mi, jak z takimi ludźmi dyskutować? Jak z nimi dyskutować? Przecież oni są jak ci płaskoziemcy, że pokazujesz im, że nie wiem, ziemia jest kulą, a oni mówią nie, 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 to jest tylko dowód na to, jak spiskowcy są wysoko postawieni, jak umią manipulować dowodami, faktami, naukowcami, sędzimi i innymi ludźmi. No przecież ci ludzie, ja czasami tak się zastanawiam, czy nazywać ich sektą, czy ich sektą nie nazywać, czy to już jest sekta, czy jeszcze nie. No i to są te chwile, gdzie uważam, że to jest po prostu sekta. Dla nich fakty nie mają znaczenia, yy, rozprawy sądowe nie mają znaczenia, dowody nie mają znaczenia. On twierdzi, że Kościół jest zły, więc jeżeli da, można coś zarzucić Kościołowi, to zarzucamy i co nas obchodzi rzeczywistość, co nas obchodzą fakty, co nas y, obchodzą rozprawy sądowe. Jeżeli ktoś coś zarzuca Kościołowi, to na pewno ma rację, bo tak i już. Polska laicka to jest jednak Polska laicka. Jeżeli ktoś wierzy Polsce laickiej, to sam sobie szkodzi. Mieliśmy przed chwilą taką niewielką dyskusję na temat tego, czy pan Adolf z wąsem był raczej katolikiem, czy raczej ateistą. Są pewne takie drobnie, takie tyci, tyci szczególiki mówiące o tym, że jednak pan Adolf mógł być ateistą. Świadczy o tym no nie tylko to, że wszyscy jego współpracownicy w pamiętnikach, czy jego sekretarka, czy Goebbels stwierdzali, że był ateistą i nie przejawiał żadnych oznak religijności, ale świadczą o tym również jego działania, jak na przykład to, że szydził z chrześcijan w mediach, w prasie i w telewizji, za zakazywał nauczania religii, zakazywał używania dzwonów, łamał wcześniej podpisany konkordat, burzył kościoły, w obozach przetrzymywał nie tylko Żydów, ale i chrześcijan. W Petersbloku zbudował specjalne skrzydło przeznaczone tylko dla katolickich księży, zresztą katolickich księży to jedną trzecią całą wymordował. Planował zamordowanie papieża w operacji Rabat. No, to są rzeczy, które świadczą o tym, że mógł nie być jednak tym chrześcijaninem, tak? No, ale z drugiej strony mamy Polskę laicką, która stwierdza, że był on katolikiem, był chrześcijaninem, dlatego, że miał, że żołnierze w, w niemieckiej armii miały taki napis na paskach, na sprzączkach tych pasków Gott mit uns, czyli Pan Bóg z nami. No i tutaj jest swastyka na takim niemieckim orzełku i dla niego te, te wszystkie takie szczególiki, że tam mordował duchownych i chciał zamordować papieża, nie mają znaczenia. Ważne jest to, że jak doszedł do władzy, to taki napis był na mundurach pasków. No i tutaj mamy taki mały problem, no bo z jednej strony dla ludzi po prawej stronie, powiedzmy, ważne są fakty, historia, opowieść, kontekst i tak dalej, skąd ten napis się wziął, czy pan Adolf go wprowadził, czy Adolf go kazał usuwać. Polska laicka stwierdza, że to nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, czy on go wprowadził, czy on go usuwał. Ważne jest to, że kiedy doszedł do władzy, to ten napis był, no i dla niego nie trzeba więcej dowodów. No, przeczytajmy sobie, jak to z tym napisem było. No i tu możemy sobie poczytać, że napis ten jako dewiza Orderu Łabędzia została użyta zaraz po bitwie pod Grunwaldem, przyjęta na umundurowaniu. Widać było, że na długo, długo na, ta dewiza była używana na umundurowaniu. W ogóle Adolfa jeszcze w planach nie było, a już ta dewiza była na umundurowaniu.
Tutaj ciekawostka, ze względów ideologicznych nie była używana w siłach zbrojnych Niemieckiej Republiki Demokratycznej, skądinąd nie stroniących od niektórych pruskich tradycji. W Republice Federacji Niemieckiej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Bundeswehra porzuciła tę dewizę, a policja używała jej aż do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Więc jak to wyglądała historia w skrócie? Pół tysiąca lat przed narodzeniem Adolfa ta dewiza była obecna na tych ziemiach. Na dwieście czy prawie trzysta lat przed narodzeniem się Adolfa już była na umundurowaniu Niemiec. I jak Adolf przyszedł do władzy, to zaczął to zwalczać, zaczęła ona znikać, zaraz po wojnie zniknęła całkowicie, a w latach siedemdziesiątych w ogóle zniknęła nawet z policji. Czyli widzimy, jak to wyglądało. To nie było tak, że Adolf tak tu był bardzo katolikiem, że kazał wybijać to, bo miał taki problem, żeby taki napis się pojawił na sprzączkach. Było odwrotnie. On ten napis zastał i tak mu przeszkadzał, że kazał się go pozbywać. No ale nie od razu Rzym zbudowano, nie od razu wszystkie sprzączki wymieniono. Te sprzączki przez jakiś czas jeszcze funkcjonowały. No, więc tak jak powiedziałem, możemy opierać się na faktach, a możemy opierać się na tym, co mówi Stowarzyszenie Polska Laicka. Polska Laicka to jest niewyczerpane źródło szczęścia, radości i śmiechu. No popatrzcie tylko na to. Tutaj na jego memie możemy przeczytać, że arcybiskup w dwa tysiące pierwszym roku, roku miał stwierdzić tak w taki groźny sposób, że skutecznie postraszyć piekłem wszystkich współczesnych, leniwych i niechętnych do właściwego korzystania z boskiego daru rozumu, poznania pełni prawdy. Tak grozi, żeby straszyć wszystkich piekłem, tak? No i tak um, zastanowiłem się, no bo Stowarzyszenie Polska Laicka, jak pewnie pamiętacie z pierwszych filmów, on zarzekał się, że zawsze wrzuca źródła, no i teraz po raz kolejny tutaj oczywiście źródła nie wrzucił, więc ja się pytam, gdzie jest źródło do tego kazania? Ja bym chętnie posłuchał tego kazania i zobaczył, czy to jest wyrwane z kontekstu, czy może rzeczywiście on tak nakazywał grozić wszystkim i straszyć ich piekłem, czy on nakazywał rzeczywiście grozić, straszyć piekłem i tak dalej. To, co powiedział <laughs> Stowarzyszenie Polska Laicka, nie obsługujemy leniwych, czyli wrzucamy fragment, ale nie podamy ci, skąd on się wziął i tak dalej. Tutaj pan Marek wrzucił mi, skąd to się wzięło, więc serdecznie go pozdrawiam, ale <laughs> Stowarzyszenie Polska Laicka jako dowód wrzucił takie zdjęcie, taki screen, to jest niesamowite. Zdolny skutecznie postraszyć piekłem wszystkich i tak dalej, i tak dalej. To jest niesamowite. Ja go proszę o źródło, a ten wrzuca taki wycinek jako źródło, no to jest niesamowity człowiek. No w każdym razie tutaj pozdrawiam pana Marka, wrzucił mi źródło, no i przeczytamy, czy rzeczywiście tutaj chodziło o nakazywanie straszenia ludzi piekłem. No i tutaj czytamy na opoce, pozdrawiamy serdecznie pana, który udostępnił źródło i zobaczymy, czy metropolita kazał straszyć wszystkich piekłem, czy może chodziło o coś zupełnie innego. No jak się domyślacie, ponieważ to jest Polska Laicka, to oczywiście już wiecie, no ale przeczytajmy sobie, że nasz arcybiskup, odwołując się do myśli autora boskiej komedii, metropolita warmiński podkreślił, że przyczyną piekła jest brak poznania prawdy, którą florencki mistrz rozumiał zarówno jako arystotelesowskie dobro intelektu, jak i Chrystusowe ja jestem prawdą. I pyta, czy nie przydałby się nam dzisiaj nowy Dante, który jest zdolny skutecznie postraszyć piekłem wszystkich współczesnych, leniwych i niechętnych do właściwego korzystania z boskiego daru rozumu, daru poznania pełni prawdy. Zapytał. Więc widzimy, że jest to odniesienie do boskiej komedii. Czy nie przydałby się nam nowy jakiś pisarz, który by postraszył piekłem w swoich e, dziełach? A tutaj widzimy a taki rozkaz, taki prawie, że Adolfowy rozkaz skutecznie postraszyć piekłem wszystkich współczesnych, leniwych i niechętnych do właściwego korzystania z boskiego daru rozumu, poznania pełni prawdy. No przecież Polska Laicka to jest niesamowite, jaka to jest menda, aż, aż to ciężko inaczej określić.
No, tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. No, troszeczkę tego było, no ale jak widzicie sami, troszeczkę się tego nazbierało, no i leżało w tym koszyczku, nie mogło się zmarnować, wszystko wyciągnęliśmy co było, no i tak to wyglądało. A teraz serdecznie was, was proszę o te wszystkie lajki, łapki i te inne rzeczy, bo pan algorytm się ciągle o to upomina. Trzymajcie się, z Panem Bogiem, cześć!